Żonkilowe wiosenne trele. Uwięziona łza w oku Bożym najbardziej piecze Twe serce. Cierń na głowie Pana uwiera, jak nasze życie. Weź żonkila kwiat, złóż w pokorze na ołtarzu wiary. Leciutko stąpając wśród najcenniejszych darów natury, ona przyjazna, natchnioną wiosną. Nawet gdy poranki rosą płaczą, fruń, jak letni motyl, przyjaźni ludzkiej szukać. Wiara zmartwychwstaje, a z zagłazu światłość przenika miłość, nadzieja i wiara. Brzask wita zapachem napęczniałych pąków kwiatów. Niebo wrota uchyla, promieniem oświetla zmartwychwstania drogę. Wzrok uniesiony w światłości tęczy wiecznej, skupieniu modlitwy i błogiej ciszy. Iwiet Popławska-Matuszak. Czytał Dariusz Bereski.